Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Pierwsza dyskoteka szkolna. Ida nie mogła się doczekać dzisiejszego wieczoru. Na samą myśl o tym, co ma się wydarzyć, dostawała gęsiej skórki. Po raz pierwszy jej klasa mogła wziąć udział w szkolnej dyskotece. Zapowiadano muzykę, tańce, konkursy i dużo dobrej zabawy. Po skończonych lekcjach pobiegła do domu, by przygotować się na tę jedyną w swoim rodzaju okazję. Stała przed szafą, zastanawiając się, co powinna założyć. Chciała wyglądać ładnie i dziewczęco, bez nadmiernej przesady. Przerzucała kolejne sukienki, sweterki i bluzki, aż w końcu zatrzymała wzrok na swojej ulubionej niebieskiej sukience w drobne białe gwiazdki. Była lekka i zwiewna oraz sprawiała, że Ida czuła się w niej swobodnie. Mama zawsze mówiła, że najlepiej wygląda się mając na sobie to, w czym dobrze się czujemy. Chyba będzie w sam raz, wyszeptała Ida, przyglądając się swojemu odbiciu w lustrze. Jednak to nie ubiór zajmował jej myśli najbardziej. Z każdym kolejnym ruchem serce biło jej szybciej, ponieważ przypomniała sobie o czymś ważnym, a raczej o kimś ważnym. Chodziło o Maxa, jej kolegę z klasy. Max był zabawny, lubił opowiadać śmieszne historie i nigdy się nie złościł. Gdy uczniowie mieli pracować w parach, Ida zawsze cieszyła się, gdy nauczycielka zestawiała ją z Maxem. Byli dobrymi przyjaciółmi, ale dzisiaj Ida zastanawiała się, czy Max zwróci na nią uwagę i poprosi ją do tańca. Po co ja w ogóle o tym myślę? Może Max nawet nie przyjdzie. Powiedziała sama do siebie, próbując udawać, że nie robi jej to różnicy. Obejrzała się w lustrze raz jeszcze, po czym pobiegła do mamy, która miała wymyślić dla niej odpowiednią fryzurę. Mama najpierw dokładnie rozczesała długie i lśniące włosy Idy, a następnie zaplotła je w dwa luźne warkocze. Gotowa na wielki wieczór? Zapytała z uśmiechem. Ida wzruszyła ramionami. Trochę tak, a trochę nie. Mama spojrzała na nią uważnie, tak jakby chciała wyczytać coś w jej oczach. Czego się obawiasz? Ida nie chciała powiedzieć, że chodzi o Maxa. Czuła się trochę zakłopotana, więc po prostu westchnęła. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Taka impreza to dla mnie nowość. A jeśli nikt nie będzie chciał ze mną tańczyć?
Mama uśmiechnęła się ciepło i poprawiła kosmyk włosów, który wymknął się z warkocza. Wydaje mi się, że czasem niepotrzebnie martwimy się na zapas, a potem okazuje się, że wszystko jest cudowne. Po prostu baw się dobrze. Nie musisz czekać, aż ktoś cię zaprosi do tańca. Jeśli masz ochotę, tańcz sama albo z koleżankami. Najważniejsze, żebyś dobrze czuła się sama ze sobą. Ida nie była pewna, czy to takie proste. Oczywiście wiedziała, że można tańczyć samemu, ale o ile milej byłoby, gdyby to właśnie Max podszedł do niej i powiedział: Ida, zatańczymy? Nagle rozległ się dzwonek do drzwi. To pewnie Kasia i Ola, zawołała mama, a Ida pobiegła otworzyć drzwi. W progu stały jej dwie najlepsze przyjaciółki, obie pełne energii i uśmiechnięte od ucha do ucha. Kasia miała na sobie śliczną fioletową sukienkę, a Ola założyła błyszczącą bluzkę i dżinsy. No wreszcie! Kasia teatralnie przewróciła oczami. Jesteś gotowa? Prawie, przyznała Ida. Nie wiem, czy mogę tak pójść. Ola spojrzała na nią uważnie, po czym złapała ją za ręce i zaczęła obracać. Wyglądasz świetnie, oznajmiła z zachwytem. Ta sukienka idealnie do ciebie pasuje. Tak, dodała Kasia, klaszcząc w dłonie. Poza tym nie mamy już czasu na przebieranie się 10 razy. Musimy się skupić na ważniejszych sprawach. Jakich? Zapytała Ida, unosząc brwi. Kasia i Ola wymieniły porozumiewawcze spojrzenia, po czym usiadły na łóżku Idy i zaczęły mówić jedna przez drugą. Chodzi o piosenki. Mamy nadzieję, że zagrają nasze ulubione kawałki, zaczęła Kasia. Właśnie, wtrąciła Ola. Jeśli muzyka będzie słaba, to idziemy do pana Tomka i prosimy o zmianę. Pan Tomek był nauczycielem muzyki odpowiedzialnym za wybór piosenek na szkolnych imprezach. Był sympatyczny i lubiany przez uczniów, ale miał też swój specyficzny gust muzyczny, a to oznaczało, że mogło pojawić się kilka utworów, których nikt nie będzie chciał słuchać. Ciekawe, czy zagra moją ulubioną piosenkę, zamyśliła się Ida. A wiecie, co byłoby najgorsze? Kasia zrobiła tajemniczą minę i obniżyła głos, tak jakby chciała przekazać coś niezwykle ważnego. Gdyby wszyscy siedzieli pod ścianami i nie chcieli tańczyć. To się nie stanie, zaśmiała się Ida, choć w głębi duszy pomyślała, że jest to możliwe. A co jeśli faktycznie nikt nie będzie miał ochoty na tańce? Albo jeśli Max w ogóle nie zwróci na nią uwagi? Kasia zauważyła, że Ida nagle posmutniała. Hej, co się dzieje? Zapytała, marszcząc brwi. Ida zawahała się przez chwilę, ale potem wzięła głęboki oddech i powiedziała: Po prostu zastanawiam się, czy ktoś zaprosi mnie do tańca. Ola uśmiechnęła się szeroko. Oj, Ida, przecież nie musisz czekać, aż ktoś cię zaprosi. Możemy tańczyć razem. No jasne, dodała Kasia. A jeśli któryś z chłopaków będzie chciał do nas dołączyć, tym lepiej. Ida pokiwała głową, ale wciąż czuła dziwny niepokój. A co jeśli... Zaczęła cicho. Co jeśli nie uda mi się zatańczyć z Maksem? Dziewczyny spojrzały na nią z szeroko otwartymi oczami. Co takiego? Krzyknęła Kasia. Czyżby coś nam umknęło? Nie, zaczęła Ida, próbując ukryć rumieńce na policzkach. Kasia, widząc zakłopotanie przyjaciółki, postanowiła działać. Mam pomysł. Nie myśl o tym za dużo, dobrze? Może Max cię zaprosi, a może nie. Cokolwiek by się nie wydarzyło, masz się dobrze bawić. Nie uzależniaj tego wieczoru od widzimisię jakiegoś kolegi. Ida uśmiechnęła się i pokiwała głową. Racja, dziewczyny. Dzięki, że jesteście. No pewnie, że tak. Ola klasnęła w dłonie. A teraz ruszajmy, bo chyba nie chcemy się spóźnić. Dziewczynki chwyciły się za ręce i wybiegły z domu gotowe na szkolną dyskotekę. Ida czuła ekscytację, ale i lekką niepewność. Czy wieczór będzie taki, jak sobie wyobrażała? To miało się dopiero okazać. Na miejscu dało się natychmiast wyczuć pozytywną atmosferę. Muzyka dudniła w całej sali gimnastycznej, światła migały kolorowo, a dzieci tańczyły i śmiały się radośnie. Ida stała razem z Kasią i Olą w pobliżu parkietu, kołysząc się w rytm piosenki, ale jej myśli były gdzieś indziej. Co jakiś czas zerkała na Maxa, który bawił się w najlepsze ze swoimi kolegami. Chłopcy wymyślali jakieś śmieszne układy taneczne, śmiejąc się do rozpuku, ale nie zapraszali nikogo do tańca. Ida, widząc jak bardzo Max jest pochłonięty zabawą, spodziewała się, że może do niej nie podejść ani razu. Próbowała ściągnąć go wzrokiem, ale całkowicie bezskutecznie. Chłopiec zdawał się w ogóle nie zwracać na nią uwagi. Co jakiś czas z kimś rozmawiał, czasem podbiegał do bufetu po wodę, albo śmiał się z żartów kolegów. Jednak w pewnym momencie ją zauważył i natychmiast do niej podszedł. Cześć, Ida, powiedział z uśmiechem. Długo już tu jesteś? Cześć, Max. Przyszłam z dziewczynami jakiś czas temu, odpowiedziała, starając się brzmieć naturalnie. Przez chwilę patrzyli na siebie. Może teraz? Pomyślała Ida z nadzieją.
Fajna dyskoteka, prawda? Zagadnął Max. Tak, jest super, przytaknęła. Max przez moment wyglądał, jakby chciał coś jeszcze dodać, ale wtedy ktoś go zawołał. Ej, Max, chodź, gramy w taneczny turniej. Już idę, zawołał, a potem odwrócił się jeszcze do Idy. No to baw się dobrze. I zniknął w tłumie. Ida westchnęła i spojrzała na swoje przyjaciółki. No co? Zapytała Ola, krzyżując ręce. Przecież do ciebie podszedł. Tak, ale nie zaprosił mnie do tańca, powiedziała cicho Ida. Może się wstydzi, zasugerowała Kasia. Albo myśli, że ty nie chcesz. Albo po prostu woli bawić się z kolegami, dodała Ida ze smutkiem w głosie. Ola pokręciła głową. Mam dosyć tego zamartwiania się. Skoro on nie wykazał inicjatywy, to czas na ciebie. Zaprosisz go do tańca. Co? Ida otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. No tak, przytaknęła Kasia. Dlaczego masz czekać w nieskończoność? Ale ja nigdy nie zapraszałam nikogo do tańca. Może on też nie. Ola uniosła brew. Więc jeśli chcesz z nim zatańczyć, to po prostu do niego podejdź. Ida już miała coś odpowiedzieć, gdy nagle rozległy się pierwsze dźwięki znajomej melodii. To moja ulubiona piosenka, zawołała Ida z ekscytacją w głosie. Jej serce zabiło szybciej. Nogi same rwały się do tańca, ale jej myśli jeszcze walczyły ze sobą. Z jednej strony Max jej nie poprosił, więc być może nie chciał. Ale z drugiej, skoro tak długo na to czekała, to czy naprawdę chciała stać w miejscu i pozwolić, żeby ten moment przepadł? Zanim zdążyła się zastanowić, co robi, poczuła, że rusza do przodu. Max! Zawołała, podchodząc do niego. Chłopiec odwrócił się do niej wyraźnie zaskoczony. Tak? Ida przełknęła ślinę i odważnie powiedziała: Chcesz zatańczyć? Przez moment chłopiec patrzył na nią z szeroko otwartymi oczami, jakby nie mógł uwierzyć w to, co właśnie usłyszał. Potem nagle się uśmiechnął. No pewnie, że chcę. Ida poczuła, jak stres ustępuje miejsca radości. Oboje chwycili się za ręce i ruszyli na parkiet. Piosenka była energiczna, więc po prostu bawili się skacząc i obracając się w rytm muzyki. Max śmiał się i próbował naśladować ruchy Idy, ale w pewnym momencie potknął się lekko o własne nogi. Ojej, przepraszam, powiedział lekko zawstydzony. Nie jestem najlepszym tancerzem. Ida spojrzała na niego zdziwiona.
Naprawdę? No tak, przyznał. Właśnie dlatego cię nie poprosiłem. Bałem się, że się wygłupię. Ida patrzyła na niego przez chwilę błyszczącymi oczami. A ja myślałam, że po prostu nie chcesz ze mną tańczyć. Oboje zaczęli się śmiać, ciesząc się, że mimo przeciwności udało im się ostatecznie znaleźć razem na parkiecie. Kiedy piosenka dobiegła końca, Max odprowadził Idę do koleżanek i zaczął się bawić razem z nimi. Po chwili dołączyli do nich także jego najlepsi kumple, Krzysiek i Antek. Po 2 godzinach szampańskiej zabawy pani dyrektor przez mikrofon ogłosiła koniec dyskoteki. Muzyka ucichła, a światła na sali zrobiły się jaśniejsze. To był niesamowity wieczór. Ida czuła się lekka jak piórko. Śmiała się, tańczyła, a przede wszystkim znalazła w sobie odwagę, żeby zaprosić Maxa do tańca. Gdyby ktoś jej wcześniej powiedział, że to zrobi, pewnie by nie uwierzyła. A jednak dzieci powoli opuszczały salę gimnastyczną, rozmawiając i dzieląc się wrażeniami. Kasia i Ola już stały przy drzwiach, wymieniając się uwagami o muzyce i planując kolejne zabawy. Ida poprawiła swoje lekko rozluźnione warkocze i rozejrzała się po sali. Wtedy zauważyła Maxa, który zmierzał prosto w jej stronę. Hej, Ida! Powiedział, podchodząc bliżej. Hej! Odpowiedziała z uśmiechem. Na jego twarzy malowało się lekkie zakłopotanie. Chciałem ci coś dać, powiedział, wyciągając w jej kierunku dłoń, w której trzymał czerwonego cukierka w kształcie serca. To dla ciebie, dodał Max, drapiąc się po karku. Za to, że mnie zaprosiłaś do tańca i za to, że ten wieczór był taki świetny. Ida miała ochotę podskakiwać z radości. Cukierek może był drobiazgiem, ale o wielkim znaczeniu. Dziękuję, powiedziała, czując, że jej policzki się rumienią. Wzięła cukierka do ręki i spojrzała na Maxa. Był uśmiechnięty i odrobinę speszony. Szkoda, że to już koniec, powiedział, kopiąc lekko butem o podłogę. Tak, przyznała Ida, ale jutro widzimy się w szkole. Max uniósł głowę i przytaknął. No tak, już nie mogę się doczekać. Ja też, odpowiedziała Ida z uśmiechem. Chwilę później w drzwiach do sali gimnastycznej stanęła mama Idy, sygnalizując, że pora już wracać do domu. Do jutra, powiedział Max, machając ręką. Do jutra, odpowiedziała Ida, zamykając w dłoni cukierka i uśmiechając się szeroko. To była zdecydowanie najlepsza dyskoteka, jaką mogła sobie wyobrazić.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.